Siemaneczko, z tej strony Rykski. Y, Dzisiaj opowiem wam o tym, czy warto otwierać paczkę Hero osiemdziesiąt siedem Max. Ale na starcie fajnie, jakbyście zostawili łapeczkę do góry i subika z dzwonkiem, ponieważ na tym kanale właśnie pojawiają się takie odcineczki dotyczące aktualności w E A F C dwadzieścia cztery, różne poradniki z zarabiania, różne paczki, czy warto właśnie robić, gdzie też różne paczki otwieramy, więc mówię, byku, jeżeli chcesz, to zostaw tego subika z dzwonkiem, a ja będę dawał ci po prostu dosyć dobry content, dosyć aktualny i dosyć szybko, bo jest to w dzień od razu, w którym no po prostu te S B C wyszło. Też dzisiaj otworzymy sobie taką paczkę oczywiście, więc, y, no, myślę, że warto oglądać do końca. Więc oczywiście jakie karty możemy trafić z tej paczki? Karty, są to karty Max osiemdziesiąt siedem Hero i powiem wam tak, jest bardzo dużo tych kart, tych lepszych kart, takich jak właśnie Alowairan, Riise, Ramirez, Park Ji-sung. E, to by była fenomenalna karta do mojego składu. Mega lubiłem nim grać w poprzedniej edycji. Włodzimierz, Włodzimierz, Boże, Włodzimierz, <laughs> Włodzimierz Smolarek. Gowu nawet spoko, myślę, żeby był trzysta sześćdziesiąt tysięcy, tym bardziej. Nakata oczywiście, który w tamtym roku miał ikonę? Nie. Jakiś inny miał w tamtym roku ikonę i dostał hero. Dobra, nieważne. Czy nawet taki Donovan, kurde, każda karta tak naprawdę wzmacnia wasz skład. Więc w jakich sytuacjach opłaca się to robić? Myślę, że opłaca się to robić, jeżeli macie oczywiście foder niewymienny, bo ja właśnie z foderu, full foderu niewymiennego to zrobiłem. Żadnej karty wymiennej w tym S B C-ku nie przepalałem i myślę, że jeżeli ktoś ma właśnie taki foder, którym nie gra, y, już jest na takim etapie właśnie, gdzie <laughs> no ten foder mu się zebrał na tyle, żeby zrobić taką paczkę, to myślę, że opłaca się otworzyć, bo w następnych dniach nie dostaniemy jakichś super S B C-ków, o ile no nie dostaniemy jakiejś super karty, ale wiadomo, to będzie można sobie też zrobić trochę później. Więc tak, myślę, że warto to otworzyć i też ja bez przedłużania otwieram tą paczkę, bo totalnie nie ma tutaj co się rozgadywać. Zobaczymy, co ja dostanę, czy to będzie to karta, która trafi do mojego składu. Myślę, że będzie na pewno, bo to jest etap gry, dwa tygodnie, trzy tygodnie po premiery, po premierze. No myślę, że karta wleci i tak na, na pewno do mojego składu, nawet jak będzie to jakaś gorsza karta. Oby nie bramkarz. I tak naprawdę, jeżeli nie będzie bramkarza, to będę szczęśliwy, więc otwieramy. A, tutaj coś jeszcze mam do zgarnięcia. A, dobra, to nieważne. Więc dobra, otwieramy tą paczkę. No ja jestem mega ciekawy, co trafię. <clears throat> Dobra, leci. Może Polak? Francja. L B. Totalnie nie wiem, kto to jest, tak szczerze. On wygląda dobrze. On wygląda bardzo dobrze. Już zaraz zobaczymy, ile on kosztuje, bo on wygląda na serio bardzo, ale to bardzo dobrze.
A kosztuje sto koła. Hm, czyli nie jest taki super traf, ale wygląda mega dobrze. I szczerze, osiemdziesiąt siedem tempa, osiemdziesiąt strzelania. On ma, on może grać na boku pomocy w ogóle, ale no ja bym go władował nawet w środek gdzieś. Ej, szczerze ja się cieszę, chociaż tak średnio się cieszę, bo mam Hernandeza, ale jeżeli może grać na boku pomocy, to prawdopodobnie będzie grał u mnie w środku. Jakoś to na pewno poukładam. No ale mówię, ten <laughs> lewy bok dosyć sprawnie mam zrobiony. I szczerze, jest to karta, która idealnie pasuje mi do składu. Wleci sobie idealnie na lewą środkową pomoc. I kurde, mega się cieszę, bo takiego zawodnika właśnie potrzebowałem. Takiego, który i zagra z przodu, i zagra z tyłu, będzie właśnie takim box to boxem. Tylko pewnie nie ma playstylów. No nie ma tych playstylów, chociaż ma sporo tych podstawowych. Więc to okej. Zobaczymy, jak będzie się spisał. Ja na pewno wam powiem, jeżeli ktoś będzie pytał. No i co? Nie przedłużam. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, więc życzę wam też dobrych trafów z tej paczki. No i widzimy się kolejnym razem. Siema!